Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Koperek. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczka. Przypominam wam o konkursie, który trwa nadal aż do dnia czternastego, czyli do środy. Tak, do czternastego. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wystarczy napisać swój nick w komentarzach i najlepiej Discorda. Ja jedną osobę z nich rozlosuję. Co? To chyba tyle. A, jeszcze zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczkę, żeby żaden content was nie ominął. I zapraszam was do oglądania. A więc tak. Poza odcinkiem sobie zdobyłem taki oto totem ptysia. Naprawdę, ktoś go wystawił tam za trzynaście czy tam czternaście koła. Dzisiaj też sobie otworzymy dwa legendarne klucze. Więc wyczekujcie. Bo wy to oglądacie we wtorek albo w środę. Chyba tak. Co teraz? Event. Bądź na spawn pokonał ogromnego giganta. Już go pokonali, tak? Bo nie było żadnego giganta. Teraz na odcinku to zrobiłem, ale miałem teraz farta, widzowie. Serio, ja dopiero teraz odpaliłem nagrywanie, bo tak to bym sobie jeszcze tutaj po spawnie się pobłąkał, pochodził. Wiecie, o co chodzi. A tak to zrobiłem na odcinku. Hmm. Czy zrobić takie coś? No, ja bym powiedział, że... O, Dirta? A to ziemia się nie liczy, więc chyba nie. Tutaj już chyba nie ma takich fajnych o dużo pieniędzy. Tutaj jest o dziesięć tysięcy, o czterdzieści tysięcy. A tu sobie zacznę.
Patrzcie, teraz przelewam jakiemuś losowemu typowi dwie monety i teraz mam równo pięćdziesiąt tysięcy. E, Okej. Okay. Co ja bym chciał dzisiaj zrobić? Ja bym chciał dzisiaj zrobić, no, głównie wyrównać tutaj teren, żeby wszystko było na tej wysokości. O. I e, budowaliśmy to w poprzednim odcinku, ale nie pokazywałem wam całości. Więc teraz idziemy sobie sprawdzić całość. Ja to widziałem, bo ja to budowałem z Profoxu. To budowaliśmy, no głównie ja to budowałem, ale dał tam jakieś trzy staki żelaza od siebie. Więc to tak wygląda. To jest cała w hopperach. I nieważne, w którym wyrzucicie hopperze, to i tak to do naszej skrzynki poleci. Na przykład, nie wiem, ja zamykam oczy i losuję tu. Dobra, to tam poleciało. I za jakąś minutkę, dwie tam to powinno być i zobaczymy. Tutaj mieliśmy siedem i pół tysiąca lisów, więc jeden sposób, żeby się ich pozbyć chyba. Okej. No nie. No nie gadaj. Jest! Za trzy koła to się tak opłacało, widzowie. Dobra, teraz idziemy sobie na spawna. Tak jak mówiłem, że w pewnej części odcinka będziemy sobie otwierać klucze legendarne. Uff, dobra, jak mi powiedzmy wydropi korona, to rozdaję tamtej temki na losowaniu, plus totem ptysia, plus jeszcze tajemniczą rzecz, jak mi korona wypadnie. Dobra, koks. I uwaga, miecz pogromcy. Dobra, miecz pogromcy tak chodzi na rynku z dziewięć i pół koła, a koksika sobie do E C włożę. Bo ja z miecza pogromcy nie korzystam tak za bardzo. Ej, chociaż... W sensie ja mam taki... Chociaż nie wiem, czy sprzedać.
Bo za ile chodzi sercowy kilof? O kurde. Bo się przydał do mojej kolekcji customowych itemków. Dobra, najtańszy. Sercowy albo hakerowy kilof. Albo oczywiście korona. Dobra. Tutaj w ogóle za dziesięć tysięcy. Mega drogo jak za beacona. Chyba. Ostatnio kosztował pięć, więc to jest chyba bardzo drogo. Okej, tutaj na razie nie widzę niczego dobrego. A nie, to motora, dobra, ja myślałem, że to topory jeju. Z trzydzieści pięć koła, nikt mu tego nie kupi. Pół miliona, milion. O, może się nie będę nawet wypowiadał. Ej, łuk lewitujący też przecież. Słuchajcie, od pierwszej strony sobie pójdziemy. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Jezu, prawie spadłem z fotelu, bo myślałem, że to łuk lewitujący. Jest taki O P. Nie ma. Dobra. Najtańszy jest za sześćdziesiąt pięć koła. Wystawię za dziewięć. O, za tyle. Może ktoś kupi. To sobie kupię ten łuk. Bo już mam takie customowe itemki jak łuk teleportujący, moc Tora, magiczna siekiera i czarna różdżka. Ktoś kupił? Bo co ja sobie tutaj myślałem, jak ja to wystawiłem. Przecież to jest takie drogie. Dobra, teraz ściągamy to z rynku. Proszę bardzo. I powiedzmy, że jeden to ten. Czekaj, zobaczę na ile na rynku chodzą. Nie ma, okej. Czyli wystaw powiedzmy dwadzieścia pięć milionów. Żartu, żartowałem.
Coś się u mnie w domu zbiło? Chyba tak. Nie wiem. Dobra, wystaw za trzy i pół koła? Nie wiem, czy to dobra cena, ale chyba dobra. Eventy. Okej. Ale nie, wiecie, widzowie, czemu ja tego teraz nie wydaję? dwadzieścia osiem tysięcy. Bo chcę sobie kupić klucz pupila i chcę albo czerwonego, albo niebieskiego dropnąć. Bo naprawdę to jest dobre bardzo. O, ale dobrze, że o osiemnastej jest taki zły event. W sensie dla mnie to, to jest... Hmm. Dobra, co to jest? Prawdziwy? Okej. Turbo strefa A. I odłamek totemu. Okej, to to sobie spróbuję zrobić. To na pewno zrobię, to jest... To do tego nie potrzeba wysiłku. I to nie wiem, czy zrobię, bo ostatnio na live mnie zabili, a miałem mega dobre itemki. Ale spróbuję. Prawdziwy bogacz. Użyć cztery. Tylko cztery. A ja akurat mam cztery. To, to, to już nie mogę dzisiaj ich zrobić. Okej. Coś jeszcze? A, no tak. Mieliśmy wyrównać. Ile odcinek już trwa? A tak. Mieliśmy wyrównywać sobie odcinek, a cztery minuty będą tylko odcinka na wyrównanie. Ej. I na koniec sobie pokażemy, czy tam coś zleciało. Jak nie zleciało, to sobie tam kombinuję poza filmikiem, filmem. I Pamiętajcie o konkursie. I też pamiętajcie, że rekrutujemy do działki. Wystarczy podać swojego Discorda, nawet jak nie wygracie, to i tak możecie dołączyć do działki. To wam damy też na start. Okej. Z dwie minuty uczta. Ta, tylko że ja wczoraj słyszałem, że tam jest jakiś trap, kurde. Dobra. Jeśli, jeśli by ktoś nie widział poprzednich odcinków, to teraz sobie nie zobaczy. trzy, dwa, jeden. No, to jest bardzo O P i to zadaje mega ogromne, kurde, obrażenia. Jeszcze dziesięć tysięcy. Wiecie co, ja chyba sprzedam swoją czarną różdżkę drugą. czternaście tysięcy. Wiecie co, ja chyba tak zrobię, bo łuk lewitujący jest bardzo drogi i bardzo mocny. No naprawdę. Mi kolega tak przez godzinę cały czas mi strzelał, kurde, i lewitowałem. Dobra, my tu gadu gadu, tu nic nie wyrównaliśmy jeszcze. Może się sprzeda, może nie. Napiszcie mi, czy to dobra cena w komentarzach, jak włączę, bo czasami zapominam. W ogóle od początku powinna być normalna opcja. Komentarze włącz albo wyłącz, tam trzeba ustawić. Tam dwie czy trzy opcje. Ja to nagrywam na zapas, bo kiedy wy to oglądacie, to ja już, kurde, w górach jestem. Se chilluję. Chodzę, kurde, po górach. I mam S. Oczywiście każdy, kto jest w górach, pozdrawiamy go. Dobra, tutaj cyk. Cin, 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 cin. Dobra.
Tutaj sobie wyrównamy. Liczyłem, że szczerze coś lepszego wypadnie z tych dwóch lega kluczy, a nie tylko miecz pogromcy i koks. Albo miecz pogromcy to jasne, to jest, powiedzmy tak, jeśli ktoś chce być bogaty, to to jest bardzo dobry item. Żeby go wydropić, nie potrzeba na mnóstwo farta, a i tak chodzi po dziesięć tysięcy. Dobra, już to będzie koniec odcinka, więc sprawdzamy, czy będzie tutaj nasz przedmiot, czyli chyba kartka papieru. I jest, jest, jest. Oczywiście zapraszamy Was. Wpisujcie, patrzcie, ukośnik war B U L A K. I teraz zareklamujemy się. Zapraszamy. Re ekspiarki ukośnik war buldak. Możecie tak też na czacie pisać. Tutaj są miejsca na donaty. I ej, jak na gracze to to są naprawdę dobre donaty. Aha. Okej, to także to by było chyba na tyle. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Pamiętajcie o konkursie. Jeszcze raz pamiętajcie o konkursie. Trzymajcie się i do następnego.